Teraz Katiusza jest Polaków.
Witajcie, tutaj Awciu, grający dosyć popularną grę Minecraft. Zaczynam
Pracująca co połowie stracie minuta siedemnaście.
grę
Myślę, że
na now, zupełnie nowym świecie. Być może szukam dżungli i osiedlę się w dżungli, może na jakimś drzewie. O! Nie, nie osiedlam się w dżungli. Mam już świetne miejsce do zbudowania domu. Tak, w tej górze.
Patrzę teraz troszkę dalej. Cały czas możliwe daleko jedzie, jedzie gdzieś stronę. Tylko jedzie się głównie opatą. Vincenzo Nibali.
Tutaj sobie wykopię jamę.
Czy jest szansa otworzyć walkę o klasyfikację generalną?
Mhm. To będzie dosyć dobry pomysł. Później zrobię tutaj jakieś stylowe wejście.
Którzy cierpliwe z uśmiechami na twarzach dojeżdżają do mety z troszkę większym opóźnieniem.
Ale...
To jest chyba Tyler Farrar. Przypomnijmy, że wycofali się już i Cavendish, i Goss, Petaki.
Okej.
Szybkich kolarzy, więc ubyło nawet z peletonu.
Dzisiaj, jeśli chodzi o szybkich, to Tyler Farrar zagwarantuje swoich niemałych możliwości sprinterskich.
Wiem, że prawdopodobnie będą mogły mi tutaj na razie o węgiel potwory wchodzić, ale niedługo to wyeliminuję. Spokojnie. Nawet zaraz. Zrobię drzwi. To po prostu zamuruję. Wiadomo, węgiel jest rzeczą, która w początkowych etapach gry jest naprawdę przydatna.
Już z przewagi czwórki zawodników.
A propos teksturpaka, gram na teksturpaku DokuCraft The Saga Continues jeden kropka dwa kropka dwa Dark. Być może podam
Zawsze dla drużyny.
link do niego.
W końcu obaj kolarze bardzo cenni, obaj przez dyrektorów grupy chwaleni, na nich stawiają. Konflikt między nimi
Ojejku, jak dużo węgla.
Miejmy nadzieję, że rzeczywiście wszystko sobie
Nie, żebym nie był zadowolony, ale wiecie, to jest dosyć męczące. No, da się to tak ująć.
Świetnie, świetnie się spisał.
I chyba jednak przemieszczę tą swoją jamę. To będzie moja kopalnia cobblestone'a.
że nie, jeszcze.
Jezu, ludzie.
Utrzymał się w czołowej grupie klasyfikacji młodzieżowej.
Reszta na później.
Tu widzimy właśnie trójkę indywidualną, na której końcu w tej chwili protestują.
Zamurujemy
Patrzeć, czy Rafał Majka dziś jest w tej grupie, czy też u Polaka. Jednak znów ból.
Zero szybciej prowadzi przez barierkę, to nic przyjemnego i pewnie także fizycznie pozbiera awantaże. Zostaje w pamięci dramatyczny moment, kiedy kończy się asfalt, zaczyna się powietrze i mocno
i kopiemy.
trzydzieści pięć. Teraz utrzymuje się przewaga, ale to nie jest duża przewaga, szczególnie w perspektywie tych wzniesień, które już za chwilę.
Done!
Jak ruszą ci najmocniejsi, to będzie ciężko dla uciekinierów.
Tak,
Jejku, wydawało mi się przez chwilę, że workbench mi zniknął. Załamałbym się.
troszeczkę
I kamienny pik. Oh yeah.
gdzie miała temperaturę wyższą. Zerkamy po przewagę dotychczasowej klasyfikacji młodzieżowej. Andra Müller nad
Zaraz mi się skończy czas, tak więc tutaj sobie skończę kopać jamę.
Sergej Stawski miał trzy sekundy przewagi.
No i mamy już atak jednego z kolarzy Katiuszy. Zaraz zobaczymy, kto to jest, ale ogląda się tak, jakby to było przygotowanie dla ataku Purito Rodrigueza. To nie, to nie, nie jest chyba Purito Rodriguez.
Dobra. Tutaj jeszcze
Zaraz zobaczymy, który to jest z kolarzy Katiuszy. Paolini, Luca Paolini, no wyraźnie zwolnił, wyraźnie czeka.
Tak mu się dobrze zjechało, że
dwa drzwi. Nie wiem właśnie, jak to powiedzieć. Dwójka czy dwa?
zobaczymy, czy metrów to nie.
Nie wiem. Żegnajcie.